Czołem panowie i panie, z tej strony Adnorge w zastępstwie za prowadzącego kanał Szeregowy Wujo. Możecie mnie kojarzyć z licznych live'ów, w których brałem udział, a także odcinka, w którym udzieliłem wywiadu. Jest on na kanale, można go łatwo znaleźć. Jestem także obecny na serwerze Discord, do którego gorąco zapraszam. Jestem znany też jako czynny żołnierz wyspy RP, więc na serwerze staram się odpowiadać na nurtujące pytania niektórych osób, a także udzielić pomocy, jeżeli chodzi o temat wyspy. Zachęcam oczywiście do brania udziału w live'ach, na których dowiecie się naprawdę sporo ciekawych rzeczy, ponieważ są tam zadawane na bieżąco pytania dotyczące wyspy, również subskrybowaniu kanału i łapkowanie filmów, które się pojawią, a także które już były. W dzisiejszym dniu będę poruszał temat, jakim jest slang, którym posługujemy się na wyspie. Nie wszędzie oczywiście jest tak samo. Opowiadam tylko o tym, z czym ja się osobiście spotkałem, albo słów, których ja sam używam. Teraz, więc od czego by tutaj zacząć? Pewnie oglądaliście filmy takie jak Samowolka, Kroll i tam się pojawiały takie słowa jak koty, wóz, czy tym podobne. Więc zdecydowanie jesteście troszeczkę chociaż zaznajomieni z tym słownictwem. Więc zacznijmy <clears throat> od początku. No to od czego by tutaj zacząć? Filować. Filować to jest inaczej patrzeć, czy ktoś idzie, albo czekać, czy ktoś idzie, na przykład jak gdzieś jesteście z kumplem w jakiejś sali i na przykład jeden z nich filuje, czy nie idzie przełożony i patrzy tam za rogu, czy czasem nikt nie idzie. To jest właśnie słowo filować. Stary, no to stary to jest z reguły właśnie dowódca wyspy. Na niego, no, żołnierze często na niego właśnie mówią stary. Matka to jest szef kompanii. To jest taka ważna osobistość, także na pododdziale. Więc no, matka, tak się nazywa po prostu. Czasami się mówi na szefa kompanii, że szef jest jak matka na wyspie RP. Naruchać to znaczy załatwić, uzbierać coś. Na przykład ktoś ci mówi, że naruchaj mi tego papieru toaletowego, tak <laughs> można powiedzieć. Takich słów się czasami używa. Naruchać coś. Sudoku to jest rozliczenie stanu osobowego. To jest jakby taka karteczka, która jest napisana, kto jest dzisiaj, kogo nie ma, kto jest na L4, kto dzisiaj nie przyszedł i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. To jest takie jakby rozliczenie właśnie wyspy.
I na to czasami się mówi sudoku, bo taką karteczkę wypełniasz. Następne. Białe. Białe to jest nic innego jak zwolnienie lekarskie, nie mylić z L4. Zwolnienie lekarskie na przykład od zaprawy, na przykład od jakiegoś biegania, od danych czynności, takie zwolnienie lekarskie, ale jesteś na przykład w pracy. Przynajmniej u nas tak to się używa na wyspie. Na mojej wyspie tak się tego używa. Lecimy dalej. Wóz. Wóz to jest oczywiście łóżko. Łóżko żołnierskie, na którym się śpi. Jest też także właśnie zdanie leżeć na wozie. Nie jestem w stanie powiedzieć, skąd się wzięło to słowo, czemu to jest akurat wóz, ale wóz to jest właśnie wózko, łóżko, przepraszam, nie wózko, tylko łóżko. No to idziemy dalej, to jest takie powiedzenie. Śmietnik się pali. Używa się tego, jak na przykład ze śmietników wysypują się śmieci. Wtedy używamy zdania śmietniki się palą, ponieważ to się odwołuje do jakiejś zasady, że jeżeli takiej starej głupiej zasady, mądrej, głupiej, nie mi to oceniać, to zasada polega na tym, że jeżeli śmieci wylatują ze śmietnika, to znaczy, że to się może zapalić i wybuchnąć pożar. A tego nikt nie chce, dlatego jest takie stwierdzenie, może zdanie, że śmietnik ci się pali, śmietnik się pali. No to lecimy dalej. Capsztyk to jest cisza nocna. Na przykład można ogłaszać na kompanii capsztyk, capsztyk, capsztyk. Na służbie przygotowawczej najczęściej to słychać. Można usłyszeć, jak ogłaszać capsztyk, czyli ciszę nocną. Cisza nocna trwa oczywiście od 22 do 6 i wtedy no nie wykonuje się jakichś tam głośnych czynności, ale nie będę się teraz w to zagłębiał, po prostu capsztyk to jest cisza nocna. Teraz takie trochę rzeczy używanych bardzo często kiedyś, teraz to już bardziej tak prześmiewczo, albo nie prześmiewczo. Cyfra. Cyfra to jest ilość dni do cywila. Teraz czasami się tego używa w kontekście do kiedy ktoś może iść na emeryturę. Czyli mówi się, że jaką masz cyfrę albo tak dalej, tak dalej. Czyli po prostu ile kto ma dni, żeby z wyspy móc już odejść. Lecimy dalej. Dziadek. Dziadek kiedyś to był żołnierz, który no, miał chyba tam dosyć poważne miesiące albo nawet rok służby. Teraz nie chcę was wprowadzić w błąd, ale teraz jak mówi się dziadek, no to ma się przed oczami żołnierza starego służbą po prostu. On ma x lat służby już, on już tam wie co i jak ma połapane. To jest właśnie dziadek. A następne słowo, które no, pewnie dużo z was zna, to jest kot. Tak, kociarstwo, kot, kiteł, kot i tak dalej, tak dalej. To jest żołnierz młody służbą, który niedawno przyszedł do wyspy.
Jest generalnie no, młody, no niego się też mówi czasami na kota, ale kot to już też takie prześmiewcze czasami, że moje kociny i tak dalej. To już tak jest lekko wykorzenione, ale czasami też się można z tym spotkać. Zeta, Zetka to jest słowo na zasadniczą służbę wojskową, która kiedyś miała miejsce. No i w sumie tyle w temacie Zety, czyli zasadniczej służby wojskowej. Żetony to już na kanale był o nich film, to jest oczywiście żandarmeria wojskowa. Z tym słowem się najczęściej spotkałem w określeniu na żandarmerię, czyli żetony. Czerwona książeczka, nazywana ze względu na swoją okładkę, to jest regulamin ogólny SZRP, czyli Biblia dla niektórych ludzi. No i to się to potocznie mówi czerwona książeczka. Panika, tudzież zesranie, to jest kontrola najczęściej wyspy, jeżeli ktoś wyżej przyjeżdża na kontrolę wyspy, to się na to mówi, że jest panika albo zesranie ogólne jest, że przyjechała kontrola i wszystko trzeba postawić na wszystkim, na nogach, w ogóle na głowie i jest no, panika albo właśnie zesranie. Hauer, no może niektórzy się domyślą, to jest nic innego jak hełm. Hełm wojskowy i na niego potocznie czasami mówimy hauer. Kolejne coś cudownego, panzerwafle. To są sucharki, takie sucharki specjalne. One są niesamowicie twarde. Niektórzy je lubią, niektórzy nie lubią. Ja je na przykład lubię. I na nie mówią żołnierze wyspy właśnie panzerwafle. I teraz coś no też bardzo popularne. L4. No to jak większość z Was pewnie się też domyśli, to jest oczywiście L4. Co to jest L4, to nie muszę chyba wyjaśniać, więc przejdźmy dalej. Kule mocy to są inaczej mielone, także czasami twarde, ale powiem szczerze, że mi smakują, ja jestem zadowolony. Zmech, zmechol to są słowa, które używamy na wojska zmechanizowane i żołnierzy z wojsk zmechanizowanych. Zmechol to jest oczywiście żołnierz tych wojsk, a zmech to jest no, typ tych wojsk na wyspie. Skifa, tudzież jama, to jest inne określenie na salę, tudzież izbę żołnierską, gdzie żołnierze wyspy spędzają swój czas. Ktoś się mówi, że idę do skify, idę do jamy. Tak to z takim nazewnictwem ja się spotkałem. Też jest słowo znane, beton, czyli osoba usilnie trzymająca się reguł, regulaminu i jest niesamowicie odporna na zmiany. Nie da się w ogóle przemówić takiemu człowiekowi. Więc to jest beton, betoniarstwo. Cywilki, no to cywilne ubrania, które nie jest to mundur, tylko są to ubrania, które zazwyczaj noszą cywile na sobie.
I tak ostatnie, co mi przychodzi jeszcze na myśl, to może być działa, czyli kara dyscyplinarna. Działować kogoś, karać kogoś dyscyplinarnie. Więc tak inaczej można to nazwać. Co jeszcze tutaj mogę przytoczyć? No, jest na przykład mebel. Siedzieć przy meblu. Mebel to jest oczywiście biurko podoficera dyżurnego pododdziału. Na to się mówi potocznie mebel, żeby sobie nie gadać długo, albo jak komuś nie chce mówić biurko, to mówi mebel. Nie oceniam. Ale też się używa tego słowa, siedzieć, tego zdania, siedzieć przy meblu i wtedy trzeba, wiadomo, wiedzieć, o co chodzi, o co kaman. No i w sumie to by było na tyle. Nagrał się fajny materiał, mam nadzieję, że Wam się spodoba i że zostawicie jednak jakiś fajny komentarz pod tym filmem, że wow, jaki on jest super. Także mam nadzieję, że udało mi się uzupełnić Waszą wiedzę, odpowiedzieć na niektóre pytania. Wiadomo, po następne pytania zapraszam na serwer Discord, który jest jak zawsze w opisie. I no to chyba będę się z Wami żegnał. Cześć, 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 trzymajcie się i pa.